Yo, siemanko, z tej strony Michał Foxy Games i dzisiaj będziemy oglądać moje filmy.
Z tej strony.
Zaczniemy od pierwszego. W kolejnym odcinku będziemy oglądać mój drugi film. I ze mną dzisiaj jest Kubuś.
Siemanko!
Dobra, no to zabieram się do oglądania. I nic nie mówimy przez 4 minuty i 58 sekund. Pa, pa! Widzimy się po 4 minutach i 58 sekundach. Pa, pa!
Jo, siemanko, z tej strony Michał Foxy Games. No i dzisiaj będziemy sobie grać w łamanie kości. Tak, właśnie wy chyba tą grę znacie, wiecie chyba, co to za gra. No i będziemy właśnie w nią grać. Tutaj możecie zobaczyć, jak ona się nazywa. <clears throat> Musiałem sobie kaszlnąć. Ja mam już 9. level jeszcze. Jeszcze o. Ui, pa, au. 20 kości. I 31. Oj. Uuu, 61 kości. Wow, to musiało boleć. Jak tyle kości. No, jeszcze raz skaczemy. Ui! O! 67, 68, 70, 76, 77, 78. Wow.
Jego twarz była na boksy.
Czasem pierdolę, chwal się.
Teraz wszystko masz za buksy.
<laughs>
Nawet moje ulubione włoski.
O, o, o.
Dziękuję.
Oj, oj.
Zapomniałeś, że ja nagrywam.
Au. O.
Luna.
A co to się trzęsie? Ple. Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. A co ja miałem sprawdzić?
Włączałem muzykę.
A, no tak. A, nie muszę nic sprawdzić, tylko chciałem włączyć muzykę.
A to jaką muzykę?
O, YouTube. Film. FNAF Song po polsku.
O. Po polsku. No, slang po polsku. B, O, B, O, B, I, E, Bonnie. Poczekajcie chwilę, widzowie, jeszcze. Widzowie, ja tej muzyki. To nie jest ta muzyka. To jest ta muzyka. Możecie ją słuchać i ja będę wam pokazywał.
Muszę się instalować. 100, 100 ma być, ma być 100. Za minutę i 1 sekundę.
Czytają się mej gitarze, dobrze jest milutki, bardzo przeszło.
Ty to śpiewasz. Idź po niego. Idź po niego i powiedz, że nagrywam.
Tak znowu. No to chyba to będzie na tyle z tego.
Powiedziałem mu. Już przestaję.
Tak znowu. No to chyba to będzie na tyle z tego odcinka. No to pa pa, widzowie! Pa pa!
No i co? Podobał się mój stary film, który nagrałem 3 tygodnie temu. No i to będzie chyba tyle. Pa, pa!
Pa pa!